Ależ ten czas pędzi. Ledwie zdążyliśmy się nacieszyć złotymi kolorami jesieni, a już krótkie dni i długie noce odmierzyły nam kalendarzową zimę. Jak co roku o tej porze baczniej niż zwykle przyglądamy się wielkim budowom, od których zależy przyszłość naszej energetyki. Ta potężna koparka pracowicie wybiera miliony ton ziemi przykrywającej węglowe złoża w Bełchatowie i metr po metrze przybliża dzień pierwszego urobku. W Kozienicach cel jest bliżej. Właśnie trwają ostatnie prace przed uruchomieniem kolejnego bloku energetycznego. Trudny to egzamin nawet dla najlepszych specjalistów. Ruszyć ma wszak pięćsetka. Bloku o takiej mocy jeszcze w naszym kraju nie montowano. Spieszą się też górnicy, drążący szyby pierwszej kopalni w Bogdance. Zeszli już ponad tysiąc metrów pod ziemię i zameldowali o zakończeniu głębienia dwóch szybów. W pobliskiej Łęcznej właśnie dla nich zbudowano osiedle, jakiego nie powstydziłoby się wojewódzkie miasto. Po dawnej senności w małej lubelskiej mieścinie ani śladu. Budowlanym w całym kraju wiodło się w tym roku nieco lepiej niż w ubiegłym. Pomogły nowe rozwiązania organizacyjne, szybciej dostarczano materiały, trochę technicznych i technologicznych nowinek ożywiło budowy. Gdyby tak jeszcze przenieść na niedzielę ten murarski poniedziałek. Ruszyła budowa nowych gmachów dla Biblioteki Narodowej. Ważna to inwestycja dla polskiej kultury. Nareszcie we właściwych warunkach znajdą się prawdziwe skarby naszego piśmiennictwa. Popatrzmy, jak pięknie zdobione i starannie opracowane były dzieła dawnych mistrzów gęsiego pióra i inkaustu.
A na ulicach biało. Taka zima to jest to. Co prawda marudzimy, że ta pora roku zawsze zaskakuje drogowców, że dozorcy się lenią, że śnieg przysypuje ich poczucie obowiązku, że sól zżera nam samochody i gryzie buty. Ale przecież bez śniegu i porannego mrozu jest po prostu smutno. Jest zima, to w góry. Pierwsi wybrali się tam kierowcy na rajd Poloneza. Najnowszy polski samochód uczciwie pracował, by jego pasażerowie mogli podziwiać z okien piękne widoki. Za kierowcami, rezygnując z silników i wygodnych foteli, pośpieszyli narciarze. Cóż to za szaleństwo! Ponoć cztery miliony rodaków przedkłada w zimie dwie deski nad jakąkolwiek inną rozrywkę. Popieramy. Tyle, że jak tak dalej pójdzie, to w okolicach Zakopanego będzie ciaśniej niż na krakowskim przedmieściu. Trudno oprzeć się urokowi śpiącego rycerza, Gubałówki i Kasprowego Wierchu. Może jednak w tym roku wybierzemy się raczej w Karkonosze lub Beskidy. Stoki są tam wprawdzie łagodniejsze, ale przecież nie wszyscy są narciarskimi mistrzami. Łatwiej byłoby na oślą łączkę. Lepsze to niż zjazd głową do przodu prosto w szpitalny gips. A wszystkim narciarskim zapaleńcom radzimy zacząć od szkółki. Trudno, uczyć się trzeba całe życie. Wyżyny narciarskich umiejętności. Kilka sekund przeświadczenia, że jest się lżejszym od powietrza. Za tę chwilę satysfakcji płaci się latami mozolnego treningu. Ceprom krokwi nie polecamy.
Będzie w tym roku zima, czy skończy się na pluchach i kapuśniaczkach? Osiemdziesięcioletni baca z Tomanowej Hali Jan Sobczyk, który nieraz już trafnie przewidywał pogodę, twierdzi, że może zabraknąć wszystkiego, ale nie śniegu i mrozu. W styczniu ma być ładnie, w lutym ślicznie, a w marcu cudownie. Ech, chciałoby się zarazić tym góralskim optymizmem. A póki co dajmy się zauroczyć pięknemu, zimowemu pejzażowi. Podhalański krajobraz bliski jest pani Katarzynie Gawłowej z podkrakowskiej Zielonki, która sięgnęła niedawno po pędzel i farby, by przenieść na płótno tatrzańskie klechdy i baśnie. Proste, płynące z serca malarstwo. Jest w nim coś ze świątecznego, a zarazem rodzinnego nastroju. Świętujmy więc razem, wszak samemu kolędować źle. Śpiewa Irena Jarocka.
Hej ludzie, posłuchajcie mnie. Hej ludzie, posłuchajcie mnie. Kolendy są pisane co najmniej na dwa głosy, samotnie kolędować źle. Kolendy są pisane co najmniej na dwa głosy, samotnie kolędować źle. Nie zamykajcie domu bram, nie zamykajcie domu bram, bo może w nie zapuka, kto nie chce w taki wieczór na pierwszą gwiazdkę czekać sam. Bo może w nie zapuka, kto nie chce w taki wieczór na pierwszą gwiazdkę czekać sam. Obyczaj stary to jak świat, obyczaj stary to jak świat, że w każdym, każdym domu w Wigilię czeka talerz, by ktoś samotny nad nim siadł. Że w każdym, każdym domu w Wigilię czeka talerz, by ktoś samotny nad nim siadł. A gdy się już wieczerzę zje, a gdy się już wieczerzę zje, kolendę pod niebiosy niech niosą liczne głosy, samotnie kolędować źle. Kolendę pod niebiosy niech niosą liczne głosy, samotnie kolędować źle. Kolendę pod niebiosy niech niosą liczne głosy, samotnie Marnować.